Dzisiejszy dzień to dzień, w którym chciałabym naprawdę Wam bardzo serdecznie podziękować za Wasz trud, za wkład w produkcję chleba naszego powszedniego, tak powiem. Mójczowianki zaśpiewały, przekazując wieniec, zaśpiewały piosenkę o Waszej mozolnej pracy. I właśnie za tę mozolną pracę dzisiaj przychodzi dzień, że przynajmniej raz w roku publicznie można Wam podziękować. I tak zastanawiałam się, w jaki sposób mogę, mogę zrobić to właśnie publicznie. I pomyślałam, że jeżeli ubiorę się w ten ludowy strój, to przekażę właśnie swój szacunek dla Was, rolników, i dla wszystkich, którzy kultywują naszą piękną polską tradycję.
Za aktywność społeczną zawodową w środowisku wiejskim i umiłowanie ojczyzny. Ordery przyznał Zarząd Krajowego Związku Rolników, Kółek i Organizacji Rolniczych. Jest to pani Marianna Komorowska i pani Marianna Kułaga. Pani Marianna Komorowska reprezentuje Marzysz, a pani Marianna Kułaga Daleszyce.
Nie pijemy piwa, wina z Bodzentyna. Heja! Ja tam byłem i wino piłem, dziewczynę miałem całą. Heja!